Bardzo, panie prezydencie, są kolejne zgłoszenia. Radny Rafał Karaś, bardzo proszę.
Dzień dobry, panie przewodniczący, dzień dobry, panie prezydencie, szanowni państwo. Niespełna rok temu, albo prawie rok temu, w mediach społecznościowych podjąłem temat Ełckiego Zamku. Stał się on na tyle istotny, że praktycznie poruszyły go wszystkie ełckie media. Od tego okresu minął rok. Mieszkańcy, ci co wcześniej, ale także inni, dalej się zwracają do mnie z zapytaniami, jak wygląda sytuacja Ełckiego Zamku. Zatem w imieniu mieszkańców, ale także swoim i na pewno innych radnych chciałem się zapytać pana prezydenta, jak wygląda postęp prac wynikających ze współpracy inwestora z konserwatorem oraz jak wynika to, jak to się przedstawia z perspektywy Urzędu Miasta na dzień dzisiejszy.
Bardzo dziękuję, panie radny, za te pytanie. Od razu powiem, że zamek w Ełku jest w planie pracy Komisji Sportu. Co prawda ramowy program przewiduje go dopiero w czerwcu, ale myślę, że możemy też przyspieszyć, ale słowo też na tę kwestię. Pan prezydent, bardzo proszę.
Tak, proszę Państwa, mogę Państwu przekazać nasz stan wiedzy. To jest stan wiedzy, jaki posiadamy, zdaje się, z jesieni tego roku albo przełomu jesieni i zimy, kiedy spotkaliśmy się z deweloperem i z właścicielem zamku i rozmawialiśmy o tym zabytku. Otóż no, pewnie Państwo też mieliście okazję widzieć to, że trwały tam prace, dodatkowe prace archeologiczne, które będą również w roku 2022 kontynuowane. To są prace, które też zalecone są przez konserwatora zabytków. Też chce tutaj właściciel i inwestor zgromadzić jak najwięcej tych dowodów archeologicznych, które będą przemawiały za tym, żeby ta inwestycja mogła ruszyć z miejsca. Również w tych rozmowach pojawiła się taka informacja, iż przygotowywana jest kolejna koncepcja, kolejny pomysł, no, inny niż ten, który Państwo widzieliście ostatnimi czasy. No i też w momencie, kiedy taka koncepcja, taki pomysł będzie gotowy, też inwestor tutaj deklarował, że pokaże nam ją, pokaże to opinii publicznej, ale najpierw chciałby to skonsultować z konserwatorem. I ta koncepcja, która teraz powstaje, ona rzekomo oparta jest o te badania archeologiczne, no i jakby jest doskonałym w jego ocenie materiałem do tego, żeby ustalić z konserwatorem zabytków jakąś formę, która byłaby możliwa do przyjęcia przez konserwatora i ruszyłaby te miejsca, te sprawy z miejsca. Sądzę, że wtedy, nie wiem na jaki tam miesiąc zaplanowany jest ten zamek w planie komisji. Natomiast myślę, że jeżeli będzie to wiosna, to zakładam, że inwestor będzie gotowy już z tą koncepcją, ale również będzie po rozmowach z konserwatorem zabytków. No i tak jak powiedziałem, przed nami jeszcze jeden sezon prac archeologicznych.
Dziękuję, panie prezydencie. Chyba pan przewodniczący zaplanował temat zamku na czerwiec. No także myślę, że w interesie nas wszystkich jest do niego czym prędzej wrócić.
Ja nie słyszę.